Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dziś miał być stream, zresztą stream z anime, nie będzie streama z anime ze względu na to, że znów się u mnie z rodzinką podziało, więc jest mniej lub bardziej zjazd, znowu będzie bujanie się po szpitalach i tak dalej, i tak dalej. I najprawdopodobniej jeszcze nie wiem, jak to dzisiaj będzie wyglądało, więc raczej dzisiaj nie uda nam się na żywo spotkać. Jeżeli tak, to będzie to jakiś totalny randomix wieczorem, tak ninja stream, ale nie wydaje mi się, żeby dało radę to dzisiaj przeprowadzić, więc przepraszam, widzimy się w sobotę na anime streamie, wyjątkowo w sobotę anime stream. Cyberpunk będzie Ghost in the Shell, zarówno filmowy z aktorami, ten z Johansson, jak i anime, oczywiście pierwsza część, bo reszty nie ruszamy, tego jest za dużo, ale jeżeli oglądaliście Cyberpunka, tudzież właśnie Ghost in the Shell, to zapraszam was bardzo na sobotę, rozbebeszymy to na części pierwszej i poanalizujemy we własnym gronie troszkę, troszkę bardziej, troszkę może mniej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to tak. A druga rzecz, która w tym momencie nie wskoczyła jeszcze, ale dzisiaj wskoczy, to jest lista. Jeżeli jesteście zainteresowani walczeniem o Alhaithama albo Xiao, to lista powinna się dziś na Discordzie pojawić. Będą dziewczyny zbierały, już wam mogę podpowiedzieć drobną rzecz, że raczej z tego co wiem, duet piękny i żeński powinien trzymać listę w ryzach. Trzymajcie rękę na pulsie, zaraz się pojawi lista, za moment pojawi się lista. Jeszcze nie wrabiam tych osób, bo z tego co wiem z pracy nie powracały, nie pogarniały tamten, ale dzisiaj się ta lista pojawi, co oznacza, że widzimy się za tydzień 18 na rolowaniu. Spokojnie, miejsca są, więc możecie podbijać, pytać grzecznie, ładnie. Dziewczyny was dodadzą na listę, poustawiają was tam w kolejności jakiejś sensownej i widzimy się 18 plus minus, plus minus o 18 może wystartujemy chwilkę wcześniej, ze względu na to, że to jest nowa aktualizacja, czyli banery będą od rana, czyli możemy to zrobić o 17. Jeszcze się ugadamy, jak już będziecie na liście, to tam będziemy na odpowiednim kanale rozmawiali ze sobą. Oprócz tego z rzeczy takich genshinowych, to warto powiedzieć jeszcze, że wystartował Ley Line Overflow i to jest rzecz przez niektórych zlewana i dostałem nawet komentarze, czy pytania bardziej na privie, dlaczego mówię, że warto robić Ley Line Overflow. Z dwóch powodów. Raz, normalnie Leylinesy aż tak bardzo się nie opłacają. Resinę możecie wydać na ważniejsze, bardziej przydatne rzeczy, na przykład na artefakty. Ale jeżeli chodzi o hajs czy szmaty do rozwijania postaci, to nie jest najgłupszy pomysł, żeby tego troszkę mieć w zanadrzu. Przy czym to, co jest najważniejsze, to w przeciwieństwie do robienia daily czy różnych misji, potwory, które klepiecie na leylinesach, mają normalne dropy, co oznacza, że jak potrzebujecie zrobić Nahidę, to wybieracie coś w Sumeru, patrzycie, gdzie to jest i no już mniej więcej powinno się na czuja wiedzieć, że gdzieś tu będą grzybki. Właśnie sporo grzybków jest do sklepania na pustyni, mniej grzybków w leylinesach jest do sklepania w tej zielonej części Sumeru, co oznacza, że jak potrzebujecie surowce do rozwijania konkretnych postaci, na przykład te przeklęte Te cuby, które są do robienia rajdenki około rajdenki, wszystkich rzeczy naokoło, to lecicie tutaj do Inazumy i patrzycie, tu chyba cuby, gdzieś tutaj są cuby, ten albo ten drugi, który wyskakuje po sklepaniu tego. Tutaj są Abyss Mage'owie, więc będą te korzenie czy gałązki z Abyssa, więc jest tego trochę sporo. Potem jak zrobicie to wielokrotnie, to już wiecie plus minus, które dropy są gdzie, więc nie robicie tego dlatego, żeby dostać hajs czy szmaty z expem, robicie to bardziej, żeby zgarnąć dropy od tych mobów, które się nie spawnią na mapie tak często, jakby mogły. Czyli jeżeli potrzebujecie cuby, to po przebieżce całościowej po tych wyspach będzie wam brakowało, żeby zrobić tą postać i farmienie tego na leylinesach nie jest głupim pomysłem, no bo leylinesy się odnawiają, no ale to jest za rezinę, więc w tym momencie, w którym mamy Ley Line Overflow, to jest taki dodatkowy push, że a dwa razy więcej hajsu albo dwa razy więcej szmat z expem z tego dostaniesz za farmienie tego, co i tak potrzebujesz do postaci. To jest z mojej perspektywy największy argument za tym, żeby robić Ley Line Overflow, znaczy się dropy z tych przeklętych mobów. Co ja się tych cup nafarmiłem, to po prostu nienawidzę, nienawidzę, ale to ja. Nie każdy miał z tym problem, z tego co rozumiem niektórzy. Na drugim koncie, na hadiugowym koncie, nie mając pomysłu co robić, czasem robiłem tak leylinesy na odczep się i się potem okazało, że cup mam nadwyżkę, ale taką w setki nadwyżkę, więc to było okej, wow, totalnie odwrotna sytuacja niż u mnie. Mając to za sobą, chciałbym powiedzieć, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przeskoczyć dalej. Pamiętajcie, że to, co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się również nie odusłyszy. Weźcie to wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo niektóre z tych informacji mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Wow, pełna formułka poleciała tym razem, więc mamy kilka ciekawych informacji. Jak spojrzycie na to, jak są timestampy rozbite, to dziś jest troszkę inaczej. Mamy oprócz spekulacji również internety i fejki. Chodzi o to, że szaleją informacje, na przykład te, które są podpisane jako internety, to są moim zdaniem mniej lub bardziej czyjeś spekulacje, interpretacje posiadanych danych, a nie przecieki jako takie. Więc jako takie będziemy je traktowali. Zamieńcie sobie w głowie ten napis internety na fejki. Zobaczymy, ile w tym prawdy jest w przyszłości. Wydawało mi się to na tyle ciekawe, że to wywołam pod tablicę dzisiaj. Ale zacznijmy od redesignów, czyli informacje, które wygląda na to, że są drażliwe i cały czas posługujemy się pojęciami, które mam wrażenie, że spora część społeczności używa niepoprawnie, czyli to, co wyciekło, to są konceptarty. To jest to, o czym wam mówiłem na ostatnich odcinkach. To, co wyciekło, to jest pierwszy albo jeden z pierwszych projektów danej postaci, który może, a może się nie pojawi, czyli ta postać w ogóle nie musi się pojawić. Co więcej, to jest koncept art, co oznacza, że jest to jeden z wielu koncept artów i jeden z tych koncept artów ewoluuje dalej. Czyli jeżeli coś miHoYo się bardziej spodoba i uznają, że bardziej pasuje do ich gry i to by było fajne wizualnie, grywalnie i tak dalej, i tak dalej, to ten koncept potem jest robiony w 3D, na wiele sposobów zmieniany, ewoluuje, ewoluuje i w końcu do gry trafi. To nie musi być ten koncept art, który wyciekł, więc dostając informację, że pani kapitan R, czy jak ona tam ma, dostajesz trzeci redesign, to nie jest trzeci Wyciekły trzy różne concept arty i nie wiemy, który z nich jest wcześniejszy, który z nich jest późniejszy. Co więcej, to nie jest tak, że którykolwiek z nich musi być rozwijany dalej. Ja nie wiem, jaka wersja przeszła, ja nie wiem, jaki model 3D teraz powstaje, jakie to będzie miało animacje. Są postacie, o których wiem, że były projektowane w różnych wersjach. Najlepszym przykładem jest Rukkhadevata Kusanali. Informacje, jakie do mnie leciały na samym początku, były takie, że Archonka Sumeru będzie miała postać dorosłej kobiety, ewentualnie nastolatki, ale dorosłej kobiety, bo taki model 3D powstaje, ale miHoYo zleciło koncept arty dla dzieciaczka, dla postaci, wiecie, krasnoludkowej i ten model również zaczął powstawać i to jest ten model, który dostaliśmy i finalnie w ogóle nie zobaczyliśmy Rukkhadevata dorosłej, tam na jednej animacji tej rysowanej była, ale nie było modelu 3D w grze, nie został on nigdy wprowadzony do bety, takiej bardziej rozwiniętej. Z mojej perspektywy tak jakby ja wiem, że on powstawał, ale nie mam na to żadnych dowodów i nikt tych dowodów zobaczyć nie może. Jeżeli miHoYo nie zdecyduje tego pokazać na jakimś filmiku, to nigdy tego nie zobaczymy, więc to wygląda na tej zasadzie, że niektóre koncepty są rozwijane, są zarzucane, więc jeżeli słyszycie, że dostaje coś trzeci, czwarty redesign, to nie jest tak, że dostaje redesign, to są różne koncept arty, które powstawały. Bardzo możliwe, że w tym samym momencie, bardzo możliwe, że w tym samym okresie i żeby było zabawniej, przynajmniej co do jednej postaci wiem, że ostatni redesign, jaki wyciekł, jest koncept artem zrobionym wcześniej, więc to była pierwsza rzecz, a późniejsze te, które powstały, wyciekły wcześniej, więc widzicie, tu chronologia jest bardzo zamieszana, nie przywiązujcie się do tego, proszę, nie przywiązujcie się bardzo, bo będzie bolało, jak zobaczycie wersję 3D. Czasami, bardzo często, bardzo często koncept arty są bardziej przesadzone niż to, co dostajemy grywalnie. Dlaczego? Bo grywalnie te postacie muszą się poruszać. Chodzi o to, żeby nie było za dużo clippingu. Clipping to jest jak na przykład włosy postaci wchodzą w ramię, przechodzą przez ramię, tak jakby to nie był obiekt fizyczny, bo to nie jest obiekt fizyczny z perspektywy gry, silnika i całej reszty. To jest ten. O, zobaczcie, o. Tu przeskakuje i moja głowa przelatuje przez ten. Wchodzi tak, jakby się wbija, albo jak wstaje w roślinach, to nie jest tak, że one się odchylają i ja przez nie całkiem przechodzę, tylko mogę przeniknąć częściowo. O, widzieliście? To przenikło przeze mnie, więc chodzi o to, żeby tego było jak najmniej na modelu i jak najbardziej wiarygodnie to wyglądało, więc nie wszystkie rzeczy, które mega wyglądają na artach 2D, twórcy są w stanie przetłumaczyć na model 3D do rozgrywki, żeby się ruszało, działało i tak dalej, i tak dalej, więc nie ten przycisk, więc tak jak mówię, fajnie by było, ale raczej są marne szanse, żeby te koncept arty zostały przetłumaczone 1 do 1 na modele 3D. Zresztą nie wiemy, które z tych koncept artów będą. Co więcej, jeśli to, co mówiło Team China, jest prawdą, a mieli powody, by kłamać, zanim tam się, wiecie, pozawijali, to wygląda tak, jakby ktoś im przekazał, nie wykradli, przekazał koncept arty te, które były bardziej zbędne. Jeżeli to jest prawda, to Team China dostało te koncept arty, które nie poszły dalej. Co oznacza, że już wtedy, kiedy ten przeciek poleciał w stronę Team China, było wiadomo, jakie koncept arty są rozwijane i to nie są te, które oni dostali. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, na 90% To, co wyciekło, to, co dostaliśmy, jest co najwyżej podobne do tego, co jest rozwijane, ale to nie jest to. Więc jeżeli faktycznie zostały im przekazane arty, nie wykradzione, przekazane, to zostały im przekazane te, które są nierozwijane. Czyli naokoło tego, co dostaniemy. Więc tutaj naprawdę nie przywiązujcie się za bardzo, a jeżeli to, co Team China powiedziało, jest prawdą, to ja mam potwierdzenie, że faktycznie tak było z innego źródła, że to nie było wykradzione, że to zostało przekazane przez kogoś bardzo, bardzo nadaktywnego i jakby to nazwać, o niskim instynkcie samozachowawczym. O, w ten sposób bym to podkreślił bardziej. Ale tak, najbardziej prawdopodobna wersja jest taka, że te konceptarty, które są rozwijane, to nie są te, które wyciekły. Te, które wyciekły, to były z puli rzeczy odrzuconych, co oznacza, że nie mamy nawet wszystkich postaci, które są w drodze. Haha, lecimy dalej, lecimy dalej do Cloud Retainer. Kolejny dzień z rzędu będziemy mówili o Cloud Retainer. Trzeci chyba wczoraj nawet wrzucałem starą wersję Shenhe na miniaturę, jako że wiecie, Cloud Retainer to niby może miała być, a może nie. Jeżeli chodzi o Cloud Retainer, to nie będzie jej modelu 3D w Lantern Rite. Prawdopodobnie nie będzie tej postaci w ogóle w Lantern Rite. Tu się mogę mylić, po prostu nie dostałem informacji, że voice aktorka od Cloud Retainer podkłada głos do jakiegoś dialogu tutaj. Ale tu się mogłem robnąć, więc mnie nie cytujcie. Ta postać była mylona, Cloud Retainer jest mylona z prawdopodobnie muzykiem, który chyba z Fontaine jest, więc była nowa instancja, nowa postać, jakby nowa rzecz wrzucona i ludzie myśleli, o, to będzie to, to będzie Cloud Retainer. Czyli widzicie to, o czym rozmawialiśmy wczoraj i chyba przedwczoraj, że wiemy, że coś mogłoby być i mamy coś, co przecieka, że jest i te dwie rzeczy są łączone w jedno, chociaż tak naprawdę nie są połączone. Cloud Retainer wycieka swoją drogą, a Musician from Fon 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 to jest suwerenna, osobna rzecz, nie połączone ze sobą, więc jeżeli chodzi o Lantern Rite 2.0 czy 3.0, może nazwijmy to 3.0, ja wiem, że to jest drugi, ale jakby 3.0, że w tych aktualizacjach to Cloud Retainer nie, żeby było zabawniej, 4.0, bardzo możliwe, że tak. Wygląda to w ten sposób, jakby Cloud Retainer była postacią tworzoną i projektowaną na przyszłoroczny Lantern Rite. Zobaczymy, czy to jest prawda, takie drobne informacje do nas docierają. Również dociera do nas jedna rzecz, która się pojawiła dzisiaj na spekulacjach i spoilerach na Discordzie. Zostało rzucone jedno imię, które wam teraz przytoczę, co jest dla mnie dość niebezpieczne. Gyuzong. Mam nadzieję, że to czytam relatywnie poprawnie, aczkolwiek nie. Tu będziecie mieli arty, będą się pojawiały za Lingwndn, nie wiem, jak to się czyta, Corina B albo Rochi Chan. Macie link do wszystkich tych artystów na dole w przypiętym komentarzu razem z tymi artami. Jeżeli jesteście zainteresowani, to lećcie tam zostawiać kupę miłości. Bardzo dużą kupę, ogromną kupę, niekoniecznie śmierdzącą, ale miłości. A więc co do Jiuzhang, to się pojawiło na Discordzie i było z mojej perspektywy takie wait, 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 what, what, czat dla drużyny, biorę te, rzucam do moich i wygląda na to, że Postawiliśmy na alarm wiele osób tym swoim drążeniem na temat Yuzhong. Więc nie wiem, czy to, co się pojawiło na Discordzie u nas, to jest Yuzhong, Yuzhong, czy jak ona tam powinna być wymawiana. Jeżeli chodzi o tą postać, to były od dłuższego czasu przecieki, czy właściwie na samym początku, że ma z nią być troszkę więcej. To jest coś, co za każdym razem, jak o niej mówię, to wywołuje przed szereg, czyli wskoczmy tutaj do Archive, do broni, to jest jedna z tych broni, których nie będę miał, ale chyba mogę ją pokazać, jak dobrze kojarzę. Jest Memory of Dust i właściwie nie ma osoby, która by mogła z Memory of Dust korzystać. Są drobne zaczepy fabularne, że mogła to by być konkretna pani, która przed chwilą wymieniana była, więc teoretycznie od samego początku, ale tak naprawdę od samego początku mówimy od Closed Beta 1, szaleją drobne informacje, przynajmniej te, które do mnie docierały, były z Closed Beta 1. Więc szaleją drobne informacje, że z Yuzhong to jeszcze nie jest koniec, że jeszcze coś będziemy mieli. Może nie żyje, może będą jakieś wspomnienia, nie wspomnienia, a może dostaniemy ją w wersji jakiejś takiej troszkę bardziej zmodyfikowanej, może nie. Różne informacje w tym temacie krążą, więc tutaj nie chciałbym was pchać w żadnym kierunku, bo nie wiem, co się podziało z tą teorią dalej. Jest cały ghost chasing, którego nie będziemy ruszali, to jest teoria, to właściwie nie jest teoria, to jest przeciek, który jest bardzo trefny i nie chcę się pod tym podpisywać, więc tam tylko to rzucam w przestrzeń, może ktoś coś znajdzie, może nie. Zobaczymy, ale bardziej ciekawi mnie efekt, jaki wywołaliśmy, pytając o tą Yuzhong, niż to, co mamy, bo to, co mamy, to właściwie nic nie mamy, a pytanie o Yuzhong wywołało panikę w kilku różnych miejscach, więc było takie, jakby nie było nic, to nikt by nie panikował, a fakt, że zaczęli panikować, jest taki: czy oni próbują coś ukryć? Czy oni próbują coś ukryć? A jak próbują coś ukryć? Ja tu mam do rozwalenia, to są kwiatki, myślałem, że tam kamyczki mam do rozwalenia. Jeżeli próbują coś ukryć, to co próbują ukryć? Więc zanotujcie sobie imię ukochanej Zhongliego. Jeżeli nie wiecie, to dlatego też się na tych artach pojawia młodszy Zhongli, bo to jest bogini pyłu, ukochana Zhonga i tak dalej, i tak dalej. Są fajne opracowania na temat tej postaci w internecie, z tego co rozumiem, niektóre wnioski na jej temat zostały błędnie wyciągnięte, więc te analizy są bardzo dobre, bardzo sensowne, ale zostaną zweryfikowane przez rzeczywistość w momencie, jak będzie coś więcej o Yuzhong, a bardzo możliwe, że będzie. Po reakcjach sądząc, bardzo możliwe, że będzie. Przeskoczmy do nowej informacji, którą mamy za HXG i za PlusLeaks. Co do aktualizacji 3.7 wczoraj się wypowiadałem, że krążą informacje, że miałoby być dużo rerunów. I wygląda na to, że jednak będzie nowa postać. Bardzo możliwe, że będzie to ta wysoka żeńska postać Geo Żywioł na aktualizację 3.7 i jest to potwierdzenie. Jeżeli to jest potwierdzenie, to najprawdopodobniej chodzi o postać pięciogwiazdkową, nie o postać czterogwiazdkową, aczkolwiek tu się jeszcze nie będę podpisywał totalnie, bo te dwie informacje mogą być prawdziwe. Nie będzie żadnych nowych piątek, będą same reruny, będzie dużo rerunów i będzie nowa postać, ale czwórka, więc zgadza się jedno z drugim. Tak czy inaczej, mamy z bardziej wiarygodnych źródeł, z tego co rozumiem, potwierdzenie, że będzie coś nowego na 3.7 i Będzie to geo postać najprawdopodobniej, więc jeżeli ten geo support, którego się ludzie spodziewają, to z beta testów ciekły informacje, że jest nowy, bardzo mocny support. Oczywiście bardzo mocny to jest umowne, bo to jest jeszcze na becie, przed nami jeszcze jest ta beta, w której najbardziej nerfią postacie, dostosowując je do tego, co w grze jest, więc jak potężna jest na tej becie, nie ma absolutnie żadnego znaczenia i nie ma wpływu na to, co dostaniemy, ale fakt, że jeden support jest tak uznawany za bardzo, bardzo, bardzo przydatny. Dostałem informację, że jest konkurujący z istniejącą już postacią supportową, ale support ten działa od innej strony, więc te dwa supporty się komplementują. Problem jest w tym, że jak oba te supporty są w drużynie do damage dealera od konkretnego żywiołu, to jest OP. Dostałem te informacje, jak widzicie, bardzo ogólne, bo to można zinterpretować jako, że o, mamy już dobry support z jednego żywiołu, dostaniemy drugi support z tego samego żywiołu, te dwa supporty robią dwie różne rzeczy i jak zostaną wrzuceni do konkretnego damage dealera od konkretnego żywiołu, to jest OP. To pasuje bardzo do Geo, ale nie musi być do Geo, bo nigdzie nie było powiedziane, że do tego samego żywiołu. Może to są dwa supporty, nie wiem. Ten koleś i drugie pyro supportowe, którzy razem do społu robią na przykład z konkretnego żywiołu, czyli z czegoś innego, z elektro, mega przesadzoną postać. To bardzo ogólne informacje były, ale pasują do tego Geo, pasują na tyle, że wydaje mi się, że coś w tym może być. Jeżeli jesteście zainteresowani nowymi supportami pod Geo, to bardzo możliwe, że aktualizacja 3.7 to będzie to, co mamy dostać. Przy okazji aktualizacji 3.7 krążą informacje, że będzie więcej się działo na terenach, które już mamy. Dobra, przeskoczmy do trio postaci, które wyciekły, o których można powiedzieć parę słów, nie wiem na ile prawdziwych słów, więc mamy trzy postacie, one są tutaj segmentami wrzucone, już wam czytam kto i co i jak. Więc mamy postać opisaną jako Antique i to jest ta w różowych włosach, którą wczoraj interpretowaliśmy jako nymf, więc to chodzi o dokładnie tę samą bohaterkę, zobaczymy, ile prawdy w tych informacjach jest. Druga na liście Sentinel, czyli ta w bardziej takiej, no nie kwadratowej, bo ona nie jest kwadratowa, jest okrągła, ale taka w górę czapa z tym czymś na oku, prawdopodobnie opaską, aczkolwiek parę postaci z Fą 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 ma mieć różne szkła na oczach, więc tutaj będzie większe zamieszanie. I ostatnią postacią z tego zestawienia jest coś, co internety nazwały jako Wednesday, dlatego że przypomina im z wyglądu Wednesday z serialu Netflixa i oczywiście z rodziny Addamsów, czyli ta Gothic Rorita, Gothic Lolita, w zależności od tego, jak ta stylówka z Japonii jest tłumaczona. Więc co do pierwszej, co do Antique, są informacje, że bardzo prawdopodobne, że będzie to czterogwiazdkowa postać. Mocno sugerowane, że jest to postać z Mondu, więc tutaj się zgadza wszystko z tym, co dostawaliśmy wczoraj. Model średni, czyli nastolatka. Są pewne sugestie, że miałaby dojść razem z rozbudowaniem Mondu jako krainy. Na jej artach widać wizję Anemo najprawdopodobniej i no co, to wcześniej było sugerowane, że wraz z Miką dostaniemy rozwinięcie Mondu, albo że rozwinięcie Mondu w ogóle będzie, więc to rozwinięcie Mondu się zbliża, bo wiemy, że powstają te mapy, nie wiemy przy jakiej okazji nowa postać byłaby sensownym połączeniem. Nowa postać, nowy kawałek zony, więc mnie by to nie zdziwiło. Te teorie poza imieniem, nazwą kodową Antique Wszystko mniej lub bardziej się zgadza, ale to jest, wiecie, takie troszkę rzucanie rzutkami w rzeczy, które mamy. Druga postać, czyli Sentinel, fioletowe włosy, ta, o której wcześniej mówiono, że najprawdopodobniej wizja Elektro, z czym ja się nie zgadzam, nie ze względu na to, że mam jakieś informacje, tylko że nie ma żadnego potwierdzenia, że to jest Elektro poza fioletowymi włosami, to jest codename Sentinel. Nie ma tutaj żadnych teorii na temat tego, ile gwiazdek miałaby mieć. Są mocne sugestie, że należy do frakcji wojskowej z Fą Fą Fą. Ma na oku coś, co wygląda jak opaska, tak jak mówię, dostawałem informacje na temat różnych mechanizmów, rzeczy, które miałyby być na twarzach postaci, więc to może być opaska, tak jak w przypadku Fischl, a to może być jakaś taka okularki. Coś może z mechanizmem zbliżone do tego, co w Dishonored główny bohater miał w masce wbudowane, więc może zobaczymy. Po stroju sądząc, jest instruktorem wojskowym albo w jakiś inny sposób w woju robi. I to oczywiście jest skojarzenie oparte o to, jak wygląda. I więcej informacji na temat Sentinel nie ma, więc jak widzicie, jest to takie troszkę gdybanie. Co do trzeciej postaci, co do Wednesday, <laughs> strasznie mi się podoba to imię dla tej postaci i Melania, które wcześniej jej nadawali, i teraz Wednesday pasuje mi bardzo. Ludzie strojem sugerując się twierdzą, że jest to postać pięciogwiazdkowa. Zresztą podobnie było, jak wyciekały informacje na temat Xinyan. Też mi się Xinyan strasznie z wyglądu podoba i bardzo mi się nie podoba gameplayowo. Mam nadzieję, że z Wednesday nie zrobią. Mam nadzieję, że Melania faktycznie będzie pięciogwiazdkową postacią, bo bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Wygląda to jak postać z Fą Fą Fą. Ludzie mocno stawiają na to, że jest to postać z Fą Fą Fą. Głównie ze względu na to, że pierwsze przecieki, jakie mieliśmy na temat Fontaine, są związane z Gothic Lolita i są sprzed prawie 2 lat. Więc to było między innymi na temat tej postaci, jeżeli informacje, które mam, są poprawne. Może nawet wtedy ktoś widział ten koncept art i przekazywał to dalej. Również model dziewczynki. Jej czapka ma drobne znaczki, które przez ludzi siedzących w lorze są identyfikowane jako coś, co może być ważne dla loru, czyli to może być lorowo ważna postać, stąd teoria, że to będzie piątka. Nie wiem, zobaczymy. Podsumowując, wydaje się ludziom, że to będzie postać pięciogwiazdkowa, na razie nie ma na czym tych teorii oprzeć. Region Fą Fą Fą, wizja nieznana, model dziewczyna, elementy stroju gotyckiego i czapka. Tutaj zaznaczałem, że gotycka, moim zdaniem to nie jest gotycka czapka, to jest totalnie, totalnie idące w innym kierunku, bardziej wojskowym, wiecie, ten beret i <laughs> uderzamy w motywy troszkę wojskowe, czyli to będzie ta buntowniczka w wojsku raczej niż ten, ale to jest samo gdybanie, samo gdybanie. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Desolate Leaf. Pozdrawiam cię mocno i serdecznie, jesteś awesome. I pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i dziś jest dzień 11, a dnia 4, 11 właśnie i 18 powinny na was czekać paczki z primogemami 3 po 20, łącznie 60 primogemów, czyli tak jakby jedno dodatkowe daily. I ostatnia paczka, jeżeli logujecie się codziennie, powinna wjechać równo za tydzień, co oznacza, że w dniu aktualizacji. Nie zapomnijcie też wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. W moim wypadku jest to 21 godzin. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni, jesteście awesome lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście fantastyczni lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyfantastyczni, jesteście arcy awesome I bardzo dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Jeśli Twitchernauci, podobnie. Wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą. Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. I Twitcher się dzisiaj niestety nie widzimy ze względu na to, że powybuchały rzeczy naokoło. Tak jakby z doskoku udaje mi się nagrać ten odcinek, ale <clears throat> udaje mi się nagrać ten odcinek, to nie brzmi najlepiej. Co oznacza, że widzimy się jutro na odcinku, a na streamie widzimy się w sobotę oczywiście. No i za tydzień na odcinku z rolowania w środę, więc widzimy się za tydzień o tej samej porze. Zapraszam na listę, zapisywać się, walczyć tam i no, jesteście awesome, jesteście fantastyczni. Dziękuję wam za to, że jesteście, dziękuję wam za wasze wsparcie, dziękuję wam za wsparcie dla siostrzeńca. Ratujemy go dalej, jest coraz lepiej, ale nie na tyle lepiej, żeby przestać się martwić, więc jest git, jest okej, jest okej, jest okej. I to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże Karędzi wam sprzyja. Widzimy się przy najbliższej okazji, czyli prawdopodobnie jutro i na streamie w sobotę z anime. Hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Zgubiłem się, pod koniec się zgubiłem, słyszę głosy zza drzwi i jest takie rozproszenie. O czym oni mówią? O czym oni w tym momencie mówią? O czym oni mówią?